Eliminated. Mission successful.
No i ci. Jeszcze. Oni też dali brak pana.
Brak pana każdy. Nikt nie panuje. Nikt nie panuje. Hey, baby. How you doing, gorgeous? Alright, my love. You watch me play. I'll be speaking Polish, oh. I love you.
Mam nadzieję, że jakaś dziewczyna jeszcze ten GPT.
Secure the area.
Na live'ach jest tak, na live jest moja dziewczyna.
Keep the bombs protected.
Aha.
Tak romantycznie. Oh, I can't sleep, baby. <clears throat> That's so sad. I'm waiting for Josh to finally pay me.
Be advised, Op 4 has found a bomb.
O, to nie cool.
10 seconds.
Dobra.
Down to 5 seconds.
<clears throat> Ja będę pilnować tutaj, żeby od dołu nie, żeby nie było fuzów.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Nie będzie fuse nam fuzować. O kurwa, na stacie jesteśmy sami.
O, słyszy mi się to nie podoba.
Stąd.
Nie wychylaj tam.
Survey
Na oknie tutaj jest. Uważaj. Przepala się chyba, no.
Fius! Fius na górze!
Nie żyje.
No ja też, albo...
Last op.
Ja go w ogóle nie widziałem, kurwa, na tego, na pulsie.
Dupa. A mi w ogóle random, znaczy ten rekrut pił.
Op 4 has placed a defuser near a bomb.
Dobra, random. 1 na 4, czy ugra?
Destroy it.
Nie.
Nope.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Dobra, fuck it.
Miałem nadzieję, że on będzie jakiś dobry, a on jest po prostu, kurwa, nie wiem. Ma spocony nick z czatu GPT.
No, dobra, ja zjebałem tym pulsem, kurwa.
Albo z jakiegoś randomu. Niekoniecznie ty zjebałeś, tylko ten wizi zjebał, bo mógł pilnować tej góry.
Nie mógł, kurwa, nigdzie nie mogłem się ruszyć, bo kurwa, tam wchodzili, tam przepalali. Bo kuchnię przepalili w ogóle.
No.
To
No tak. Przejebana sytuacja ogólnie. W ogóle i tak gramy w 4, więc i tak nam zajebiście idzie.
właśnie, no kurwa, to remis mamy.
Jakby nasz ladzik nie wyszedł, to myślę, że byśmy to wygrali nawet.
Dobra. Ja czuję to, my to jeszcze ugramy na tę pindę, kurwa.
Ale mówię, że do tej pory byśmy wygrali.
No. Czy jeszcze dwie rundy są, czy to ostatnia będzie? Nie, dwie rundy jeszcze.
Dwie minimum. Ale wiesz co, zagrałem turniej, tak jak kiedyś graliśmy. Tak łatwo go wygraliśmy.
Żeby był, kurwa, ten skill co kiedyś. Dobra, czekaj. Ja się usiądę. O, kurwa, plecy. Kurwa, już nie te lata.
Lata pracy robią swoje.
O, kurwa, 6 miesięcy na kuchni.
Secure the bomb.
No właśnie, to już duże doświadczenie.
No. Kurwa, wtorek z mamą z powrotem. <clears throat> Ale żeby czwartek był wolny, to jakoś to będzie. A ja chuja kurwa z sajta wybieguje kurwa kaslem. Dobra. Włamaj, wypierdalaj, zamykam tutaj.
Be advised, a bomb location has been compromised. 10 seconds. Down to 5 seconds.
Nie wiem, to żeby nie odciąć nas.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Alright baby, good night. I love you so much. Co? Co? Tutaj chcesz? Masz. Dobra, wypierdalaj, kurwa, włamaj. Wypierdalaj, włamaj.
Szakal. Musi być night gdzieś.
Na górze już jest. To sajta nic kurwa nie pilnuje, kurwa wam Leszek za mną kurwa biega jak pojebany.
A gdzie on na sajcie?
Nie, poza sajtem był kurwa na korytarzu.
Nice.
Dobra.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Kurwa Leszek, zamiast pilnować kurwa sajta, to za mną kurwa biega sobie, bo nie podoba mi się jak kurwa kasa postawiłem.
Cóż.
Dobra, atak mamy, atak ugrany.
<laughs> Nie wiecie też szakal.
We need to locate a bomb.
Drone has located a bomb.
A, smok.
10 seconds before insertion. Insertion in 5 seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. You must recover the defuser.
Setting up a Signal disrupted.
The defuser has been secured.
Co jest, kurwa? A, chłop ma kurwa no recall na gaja.
Op 4 last stop standing. You have dropped the defuser.
Jest na barze ostatni.
Down to one friendly. 15 seconds. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. The defuser is now secured.
Gdzie on jest, kurwa?
You've run out of time.
Tam uciekł. Jaki cel.
Jaka pinda.
Chłop mi napisał burger, kurwa. Czyli chyba pizza mu nie smakuje.
<laughs> Dobra, nie idę spać, muszę rano wstać, na zakupy iść, prezent kupić.
Spoko.
Tam będę po południu gdzieś około. Coś Tesco film puszcza. Dobra, to na rap, ziomek, to potem.